W Dolnośląskim Zespole Szkół w Biedrzychowicach powstaje Branżowe Centrum Umiejętności w dziedzinie hotelarstwa.
Jako radna Sejmiku Dolnośląskiego i wiceprzewodnicząca Komisji Kultury, Nauki i Edukacji dbam o inwestycje w szkoły, których organem prowadzącym jest Urząd Marszałkowski. Najbliższą mojemu sercu jest szkoła w Biedrzychowicach. W Dolnośląskim Zespole Szkół w Biedrzychowicach powstaje Branżowe Centrum Umiejętności w dziedzinie hotelarstwa. To nowość w systemie oświaty. Branżowe Centra Umiejętności to ośrodki kształcenia i egzaminowania w danej branży. Ich podstawowym zadaniem będzie rozwój szkolnictwa zawodowego, stanowić będą kolejny krok dla wzmocnienia reformy kształcenia zawodowego wdrażanej od dwa tysiące dziewiętnastego roku, czyli pomysł ten wprowadził poprzedni rząd, rząd Prawa i Sprawiedliwości. Pracowała nad tym wiceminister edukacji i nauki pani Marzena Machałek. W kraju powstaje sto dwadzieścia nowoczesnych branżowych centrów umiejętności, w tym właśnie w Biedrzychowicach. W dniu dwunastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku podpisana została umowa z wykonawcą na dokumentację projektową oraz roboty budowlane. Dofinansowanie w ramach projektu to ponad osiem milionów sześćset tysięcy złotych. Aktualnie realizujemy już nowe zadanie: odbudowa części budynku gospodarczego numer dwa na potrzeby administracyjne i garażowo-magazynowe. Finansowanie ze środków budżetu województwa dolnośląskiego jest w kwocie jeden milion pięćset tysięcy złotych. Bardzo się cieszę, że mogę wspierać szkołę. Jestem dumna, że taka szkoła funkcjonuje na, na naszym terenie. Dziękuję również pani dyrektor Urszuli Ciupak za zaangażowanie, funkcjonowanie i rozwój szkoły.
Oczywiście szkoła nadal prowadzi swoją działalność, którą jest kształcenie zawodowe.
Kalendarz roku szkolnego jest tak skonstruowany, że już wczesną wiosną, a właściwie koniec lutego, to możemy powiedzieć, że to tak zbliżamy się do wczesnej wiosny, koncentrujemy się na y, działaniach już na nowy rok szkolny dwa tysiące dwudziesty czwarty dwudziesty piąty. Wiemy, że będzie to trudny rok, trudna rekrutacja, ponieważ y, uczniów w klasach ósmych jest mało. Ale jesteśmy dobrej myśli, mamy dobrą bazę, dobrych nauczycieli i myślę, że to zaowocuje również naborem do klas pierwszych. A sprawdziły nam się kierunki, które w tej chwili mamy. Jest to technikum gastronomiczne z, ze specjalnością dietetyka, technikum hotelarskie, technikum logistyczne ze specjalnością logistyka w służbach mundurowych, technikum informatyczne ze specjalnością cyberbezpieczeństwo. Każdy z tych kierunków na tym terenie jest bardzo oczekiwany, bardzo poszukiwany.
Kończy się już faza projektowania inwestycji i niebawem rozpoczną się prace budowlane.
Będziemy adoptować budynki garażowe, które obecnie istnieją, do centrum i będziemy oficynę przystosowywać do bazy noclegowej oraz dobudowywać jeszcze na miejsce istniejących kiedyś, a dzisiaj nieistniejących budynków gospodarczych i tam również będą te prace rozszerzone, z czego się bardzo cieszę, bo te pomieszczenia są nam bardzo potrzebne. Obie inwestycje powinny zakończyć się do końca roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Od stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego rozpoczynamy szkolenia już i te działania takie miękkie, więc wszystko wskazuje na to i inwestor nas zapewnia, że jest to do zrobienia, że zmieścimy się w czasie i ten dwa tysiące dwudziesty czwarty rok zakończymy inwestycjami budowlanymi.
Branżowe Centrum Umiejętności w dziedzinie hotelarstwa będzie jedynym takim ośrodkiem w Polsce.
Skupimy się na tym, żeby to branżowe Centrum Umiejętności zaistniało nie tylko tutaj w regionie, bo nie taka jest tego idea, ale w całej Polsce. Jesteśmy w dziedzinie hotelarstwa jedyni. Mamy już sygnały i z Mazur, i z Bieszczad, i z Pomorza, że uczniowie i osoby dorosłe chętnie przyjadą do nas na szkolenia, żeby zdobywać nowe umiejętności, z czego bardzo się cieszymy.
Audycja powstała przy współpracy z samorządem województwa dolnośląskiego.